Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Panda. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie, jak przenieść oddycharkę. Jak nie przenieść oddycharkę, tylko przenieść rurkę. Więc dobra, co robimy? Wchodzimy do sklepu. Wchodzimy w stroje i stroje lotnicze. I idziemy do buta. Możecie zostawić łapkę w górę i suba. Jutro jakby co jest live. I teraz jak znikła wam ta rurka, weszliście tutaj, to wybieracie teraz strój, na który chcecie sobie przenieść tą rurkę. Ja chcę na ten strój, wychodzę i rurka mi się przeniosła. Nie musi to być tylko na oddech z oddycharką, może to być z, nie wiem, z obojętnie czym, nawet nie musi być z niczym. I zapisujemy ten strój. No i strój mamy zapisany. A jak macie coś takiego, że wchodzicie tak i nie macie tej rurki, klikacie jeszcze raz, wybierz strój i rurka wam się pojawia. W tym prosty sposób. Więc to jest koniec. Tylko to wam chciałem dzisiaj pokazać. Niestety krótki odcinek. Średnio interesujący, no ale niestety nie mam co nagrać na dzisiaj, więc... Ale na jutro spróbuję ogarnąć jakiś fajny. A w ogóle jutro nie będzie tego odcinka, tylko będzie live. I robimy tak, że live'ów nie, że jak są live'y, odcinków nie ma. Nie ma live'ów, są odcinki. Więc to wszystko w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, suba. Wbijamy 50 subów i lecimy streama 5-godzinowego. Więc siema.